Nie będzie czasu na żadną pomyłkę. Zmierz czas od razu. Ja daję osiem minut. To ma być najszybsza akcja, ale już widzę, że nie będzie, bo kapselki są tutaj. Czas stop.
Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi wystartował. Poznajcie gumiarzy, naszych bohaterów.
Nie będzie czasu na żadną pomyłkę.
Odcinek dwudziesty czwarty. Bicie rekordów.
Najszybsza akcja, jaką się da zrobić. Pit stop.
Dzisiaj szef grozi rekordami. Przemo, nie masz lekko, wiemy.
Przemo jest wypoczęty, bo miał wakacje. Weź od razu odpal, niech tam dobije do piętnastu. No i proszek można już wsypać.
A co to za proszek? Widzowie, może wy wiecie?
Chyba jadą. Widzę, że jesteś jakiś nieswój.
On po prostu wie, co go z tobą czeka. Tak przygotowanej ekipy jeszcze nie widziałem.
A i pędzel tu pękł. Trzeba go, nie wiem, staśmować czy jakimś wkrętem. Masz wkrętaka małego jakiegoś takiego wkręcika? Byśmy go na przelot zrobili. I wyłącz agregat, Przemo.
Kluczyki jakieś. Kubeczki. To będzie chwila. Muszę iść do krasterka.
Bo im się połowa rzeczy tam nie przydaje.
Co?
Im się połowa rzeczy tam nie przydaje.
No tak mi się właśnie wydaje, to po chuj to. Czemu klej kurwa tu tak się wylał? Bardzo nieładnie.
W oczekiwaniu na klienta nie ustoją w miejscu.
Masz tego?
Nie wiem, czy to coś będzie.
Wiertarkę dałem w połowie i teraz wiertarki nie mam, byśmy sobie przewiercili dziurkę i w kieszeni będziesz miał śrubkę.
Jedno.
Ten, a jakąś opaskę uciskową, zaciskową.
Płytki są jedynie.
Frytka tu nic nie ma.
Niełatwo wam się odnaleźć w nowym aucie.
Kurwa, same śrubki.
Normalnie nic na tym busie nie masz ty.
No nic, kurwa, jedynie jeszcze nic nie ma.
Dlatego dzisiaj muszę tam wtorgnąć. Tę skrzynkę jedną wziąć swoją metalową.
Dobra, to dawaj, spróbujemy to mocno dokręcić. To kupiłem ci do pobijania ze trzy, nie na takie podstawowe.
Mhm. Młotek. Nie, to tu nie będzie na pewno.
Dobra, spróbujemy to dokręcić. Weź tam, kręć pędzelkiem, trzymaj. Kręć pędzelkiem, będę to trzymał. Może coś jeszcze... Nie, kręć tym, główką.
No.
Dobra, oj, oj. Tu ktoś mówił, że czegoś już brakuje, ty.
Oliwy w głowie. Zderzak na kole.
Nareszcie jedzie wasza dzisiejsza akcja.
Zmierz czas od razu, stoper włącz tam. To? Ja daję osiem minut. Z pompowaniem, z odkręceniem, z podnoszeniem. Odpalamy agregata.
No to zaczynamy challenge. Widać doświadczenie, szefie, widać.
Nie martwcie się, będziecie nagrywani, bo to ma być najszybsza akcja. Ale już widzę, że nie będzie, bo kapselki są tutaj. To nas zaskoczyliście, nie?
Believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Tu masz, Przemo, ten śrubokręt. Puszczaj powietrze.
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, stay strong, you will never see me crack.
Patrz, uwaga.
And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
Witam.
Przemo, jeszcze trochę i uczeń przeskoczy mistrza.
Tak? No mam zapisane coś, no. A da radę napisać es em esem numer do operatora? To poproszę i zaraz będę tam działał, bo chłopaki mają trochę roboty, ale tak myślę, że za dobrą godzinę, nie? No dzięki. Za dużo powietrza było. I straciliśmy dużo czasu.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, I'm funded.
Ale zaraz nadrobimy.
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything.
Na samochodzie, na masce.
You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
A ty możesz pompować i przykręcać, nie? Bo tu idzie.
To jest ten komfort, nie? To już te opony przerobię. Oni nam chcieli przemiankę tylko zrobić, kurwa.
Przejedź w dół.
Trzeba przyznać, że idzie wam nieźle, panowie. Może na oklaski na koniec zasłużycie.
Obłóż dobrze ten, pompkę. Halo? No, jestem.
Leszek jeszcze zdąży kolejne roboty umówić przy biciu rekordu.
Ile sztuk? To będziemy mieli, tak. No.
Ale to potrzebuję trochę czasu, bo na razie jestem zawalony, tam nie wiem, z dwie godziny, może szybciej. A es em esem da radę wysłać numer do operatora? No, dzięki, do usłyszenia.
No i proszę, jedna już przykręcona i napompowana.
Zegar tyka, czas leci. To słabo, słabo.
Szef jak zawsze ma jakieś ale.
O! Przemek chyba będzie nadrabiał teraz. Może na dziesięciu skończymy. Bo mamy jeszcze w kolejce traktor, kata i dwie ciężarówki.
Czyli jak zawsze, nie ma lekko. Gumiarze to pracowite chłopaki.
Zbliżamy się ku końcowi. I tak macie piękny czas, panowie. Gratulacje. Należą wam się oklaski.
Złom na złom.
Ta dwójka ma powera. Nieźle. Dziękujemy wam za dzisiejszą relację.
Czas stop!
Jak zawsze szybka akcja w wykonaniu gumiarzy. Dajcie łapkę w górę i pamiętajcie, żeby subskrybować gumiarzy. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.